Dzień dobry Państwu. Chciałem powitać Państwa na spotkaniu z okazji otwarcia nowego aparatu rentgenowskiego firmy Philips. I tutaj serdecznie chciałem podziękować za to, że główny wkład na i sfinansowanie tego aparatu jest ze strony Starostwa Powiatu Tomaszowskiego. Tutaj na ręce, którego serdecznie witam pana członka zarządu. Serdecznie podziękować, że mogliśmy to zakupić, teraz oddać do użytku naszych pacjentów. Dużo zdrowia i sił to kosztowało pana doktora Białasa, który jest szefem naszego zakładu radiologii, który biegał, chodził, żeby to jak najszybciej zostało dokonane tutaj to modernizacja tego zakładu i żebyśmy mogli ten aparat w końcu uruchomić. No i serdeczne podziękowania dla pana Wardeja, który tutaj ekipą techniczną zarządzał, także w dosyć krótkim okresie się to udało wykonać, także możemy teraz w dniu dzisiejszym już oddać do użytku naszych pacjentów. Myślę, że ten aparat, a szczególnie w pandemii, jest bardzo ważną jednostką struktury naszego szpitala, ponieważ jest to kolejny aparat, który można wtedy wykonywać zarówno zdjęcia na jednym dla chorych z COVID-em na przykład, a dla tych udostępnić dla mieszkańców, dla pacjentów bez COVID-u. Także witam panią Hajderę, która jest głównym, że tak powiem, wykonawcą tego pomieszczenia i tutaj tej części zakładu radiologii. Także witam serdecznie wszystkich.
Panie starosto,
Panie prezesie, szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny powiat tomaszowski jako właściciel Tomaszowskiego Centrum Zdrowia mógł przyczynić się do tego, że mamy kolejny nowoczesny sprzęt. Tym niemniej jest mi miło, bo w 2009 jeszcze jako ówczesny naczelnik Wydziału Zdrowia brałem udział w zakupie poprzedniego aparatu, który już wysłużył się, który swoje zrobił dla szpitala, dla naszych pacjentów, mieszkańców. A teraz, jak to kiedyś kilka miesięcy temu pan doktor określił, jest to już wysoka półka. Cieszę się, że taki sprzęt mamy w Tomaszowskim Centrum Zdrowia. Śledziłem od początku to, tym bardziej mówię, bardzo dziękuję panu prezesowi, całej załodze, że w dobie pandemii, tak, gdy jeszcze tutaj wszystko szalało, tak, mieliśmy przez drzwi zamknięty oddział internistyczny, który był oddziałem w pełni covidowym. Prace się odbywały, wszystko pięknie to wygląda. Mam nadzieję, że to nie ostatni oczywiście zakup dla naszego Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, bo w miarę możliwości zarówno powiatu tomaszowskiego, jak i przy współudziale pieniędzy spółki będziemy dalej finansować kolejne zakupy niezbędnego sprzętu dla naszego szpitala. Bardzo się cieszę, pięknie to wygląda. Wierzę, że teraz kolejne kilka ładnych lat będzie to służyło dla naszych pacjentów, dla naszych mieszkańców. A mówię, sprzęt jest bardzo dobry, z tego bardzo się cieszymy.
przedstawiciele firmy coś powiedzą o tym aparacie.
I mówię, tak jak powiedziałem, będą kolejne zakupy, będziemy wspierać jak tylko możemy nasze Tomaszowskie Centrum Zdrowia. Bardzo dziękuję.
To może coś panowie z firmy Philips na temat tego aparatu.
Znaczy na pewno warto podkreślić fakt, że to jest aparat z najwyższej półki. To jest najwyższy model, jaki oferuje firma Philips. Jest to aparat w pełni cyfrowy. Także dawka, którą otrzymują pacjenci, jest w tej chwili minimalna. Jest na pewno niezrównana jakość obrazu w porównaniu do tego, co mieliśmy tutaj, prawda, wcześniej. Także na pewno aparat posłuży wiele lat. Cechuje go wiele takich cech unikatowych też na rynku. Jest podgląd obrazów w kamerze, która jest zamontowana w kolimatorze. Jest wyjątkowo wytrzymała mechanika, jeżeli chodzi na przykład o badanie pacjentów bariatrycznych, dlatego że obciążalność stołu to na przykład 375 kg.
To jest pan.
Także tak, to jest aparat, który na pewno jeszcze wiele lat tutaj posłuży.
Czyli dla nas korzystne.
I co najważniejsze, lider wśród aparatów na rynku, bo tak trzeba powiedzieć.
No i można powiedzieć,
I przy okazji no, trochę nas to zdrowia kosztowało, żeby z szefostwem naszym odgórnym, że tak powiem, wynegocjować jak najniższą cenę, czyli żeby sprzedać za bardzo dobre pieniądze to, co jest najlepsze.
ja myślałem, że myśmy dużo zapłacili.
Zapłaciliśmy dużo.
Zapłaciliście dużo, tak, ale byście zapłacili więcej.
No i gospodarz.
No ja się cieszę, że w końcu dostąpiliśmy, że tak powiem, możliwości używania tego aparatu po perturbacjach różnych z wykonaniem i z odbiorem. Cieszę się, że mamy w pełni cyfrowy aparat. Jest to pierwszy aparat w pełni cyfrowy szpitala. Nie jest jedynym aparatem cyfrowym obecnie na rynku w Tomaszowie, ale myślę, że funkcjonalność, jaką ma ten aparat, zapewnia nam tu pozycję niestety albo stety lidera, także będziemy mogli rozwijać się dalej. No, jeżeli tutaj zapewnienia ze strony starostwa są takie, jakie są, no to liczę, że w przyszłości będziemy unowocześniać naszą bazę sprzętową, która notabene obecnie wydaje mi się jest jak na szpital powiatowy wyjątkowo dobra. Aczkolwiek no, ze względu na ilość badań, jaką wykonujemy, no niestety ten sprzęt ulega zużyciu i niestety co jakiś czas trzeba go wymieniać, bo nie opłaca się inwestować w stary, zużyty sprzęt, który często już jest słaba dostępność części zamiennych na rynku. Myślę, że ten aparat no, posłuży ze względu na to, że parametry, jakie posiada, jak i no, wytrzymałość mechaniczna była tak dobierana właśnie, żeby posłużył jak najdłużej, jak najszerszej rzeszy pacjentów. Cieszy nas to, że jest zrobiona właśnie tutaj też druga pracownia w tej części zakładu, gdyż no, mieliśmy problem przy wykonywaniu badań do tej pory pacjentów covidowych, bo musieliśmy dzielić godziny czasu pracy zakładu dla pacjentów covidowych i niecovidowych, tak żeby się nie kolidowały tutaj, nie spotkali się pacjenci zdrowi z chorymi. Teraz mamy taką możliwość, że w przypadku nawet jeżeli zajdzie taka konieczność w przyszłości, jest możliwość podzielenia zakładu na dwie części. Jedna będzie przeznaczona tylko dla pacjentów szpitalnych, druga dla pacjentów ambulatoryjnych, tak żeby nie krzyżowały się drogi tych pacjentów, co stanowi generalnie no, taki wymóg w przypadku ewentualnej pandemii. Dziękuję.
Także cieszy nas to, czy pani coś miała kłopoty jakieś?
Nie, wszystko poszło.
No.
No właśnie, tu kolega jest bardzo, że tak powiem, skromnie powiedział o tym wszystkim, co nas czeka, prawda, panie prezesie.
Także tutaj
Będziemy, korzystając z tego, że pan starosta jako główny tutaj właściciel, to uprzedzamy, że rzeczywiście to, co pan doktor mówił, stopień wyeksploatowania tego sprzętu jest tak duży, jest to nowoczesny sprzęt, ale musimy się liczyć z tym, że koszty będą rosły i obecny rezonans, który również dzięki panu został zakupiony, no jego możliwości techniczne, eksploatacyjne już się kończą i w najbliższym czasie czeka nas taki wydatek. Sygnalizujemy tę potrzebę jako neurolodzy, bo bez rezonansu w tym momencie neurologia nie może istnieć, a jak tu kolega Białas powiedział, no więc właśnie, natomiast panie prezesie, chylimy czoła i szukamy pieniędzy A starostwo, no właśnie, no rząd wielkości, tu pan prezes powiedział, że 5 milionów to raczej ciężko będzie nam.
Ja bym powiedział, że medycyna już powoli bez rezonansu ma problem z
Tomograf i rezonans to są dwie rzeczy, które...
No to już razem 10. To razem 10, a jeszcze biorąc pod uwagę 7, 7, no ale chcielibyśmy budować.
Ale nie, no 10 nie, 7.
I pół. No bo, panie prezesie, ja nie mogę panu zaoferować, nie mogę panu zaoferować tomografu taniego, który jest starej technologii.
No, ale pan prezes powiedział, że będzie pan negocjował.
Jeżeli już coś robić, to zapłacić parę złotych więcej i mieć na 20 lat czy na 10 spokój.
128, 128 rzędowy. No na 10 pewno.
No na 10, tak powiedzmy.
128.
Panie Michale, starostwo doposażyło, sfinansowało kolejny sprzęt Tomaszowskiego Centrum Zdrowia.
Tak, panie redaktor, witam serdecznie wszystkich państwa. Mamy kolejny sprzęt, jest to aparat RTG cyfrowy, w pełni cyfrowy, z którego jesteśmy bardzo dumni. 850 tysięcy na ten cel przeznaczył powiat tomaszowski na doposażenie. Jest to kolejny etap modernizacji zakładu radiologii obrazowej. Na tą chwilę mamy to, w kolejnym etapie będziemy planowali robić kolejne zakupy, powiedzmy USG, tak?
To znaczy na rynku aparatów rentgenowskich jest to owszem sprzęt, który jest najwyżej pozycjonowany, jeżeli chodzi o markę Philips. Ja ze swojej strony cieszę się, że udało nam się zmieścić po prostu w pieniądzach, które dostaliśmy, żeby wybrać najlepszy sprzęt za stosunkowo rozsądne pieniądze. Dodam tylko, że no nie jest to jakby najbardziej rozbudowana opcja, ale nie zależy nam na najbardziej rozbudowanej, tylko na takiej, która będzie nam służyła w pracy. Czyli najlepiej dobrane parametry, najlepiej dobrane wyposażenie aparatu do naszej codziennej pracy, której no niestety na jednym aparacie, który mamy w tej chwili, bywa, że przy awariach no, mieliśmy duże problemy. A że aparat jest wysłużony, ten, który dotychczas używamy, no to te awarie się niestety zdarzały. Mimo szybkich, powiedzmy, napraw, ale w czasie pandemii no, drugi aparat był nam niezbędny. No i dlatego ja wnioskowałem, żeby po prostu zastanowić się nad zakupem, no co zostało z sukcesem zrealizowane.
Jak ułatwi pracę, jak korzystnie wpłynie, bo ten jest wyższej marki.
Już widzimy po prostu różnicę przy oglądaniu nawet zdjęć. To jest zupełnie już inna liga. Dotychczas używaliśmy systemu tak zwanej pośredniej radiografii cyfrowej, ale obecnie szpitale wycofują się jakby z tego systemu na rzecz pełnej cyfryzacji aparatury rentgenowskiej. Dzięki temu raz, obniża to koszty, a dwa, umożliwia no, wykonanie najlepiej jak tylko można badań rentgenowskich u pacjentów no, w różnym stanie. Ten aparat pozwala nam Praktycznie prawie że zdalnie zrobić badanie u pacjenta. No, mamy dużo większą funkcjonalność niż na starszym aparacie. Cieszy nas to, że jest większy udźwig też stołu, co no, zdarzało się, że mieliśmy pacjentów otyłych, którzy niestety, no, nasz aparat trochę protestował, żeby niestety takiego pacjenta udźwignąć, jeżeli chodzi o stół. Tutaj nie mamy już takiego problemu.
To też słyszeliśmy, że będzie niższe napromieniowanie,
To znaczy tak, na pewno będzie niższa, może niższe napromieniowanie to może nie do końca, ono jest porównywalne, natomiast będzie na pewno mniej potrzeba wykonywania dodatkowych zdjęć powtórzonych. Cyfryzacja pełna pozwala nam wykorzystać nawet gorzej zrobione zdjęcie i można tak podciągnąć parametry w przypadku obrazu cyfrowego, że będzie on diagnostyczny.
czyli bezpieczniejsze.
Bezpieczniejszy dla pacjenta, dokładniejszy przede wszystkim, jeżeli chodzi o szczegóły. Tutaj jest większa rozdzielczość panelu cyfrowego niż jakiegokolwiek panelu z pośredniej radiografii. Nie wspominam już o analogowym wydaniu radiografii.
Panie doktorze, jakie są jeszcze inne potrzeby pana oddziału?
No, potrzeby są takie jak prawie chyba w każdym szpitalu w Polsce. Po prostu większość sprzętu, który mamy, no to są lata zakupu 2009, poprzedni aparat rentgenowski i 2013-2014 rok tomograf rezonans. No, przez to, że te aparaty były po prostu intensywnie eksploatowane przez te lata, bo wykonywaliśmy badania praktycznie całodobowo, jeżeli chodzi o tomograf, no i ograniczone do 21 czy 2, jeżeli chodzi o rezonans, co uważam, no jest bardzo dużym wyzwaniem. Także no, cały czas mamy kolejki, a my cały czas nie jesteśmy w stanie im sprostać. Niestety no, aparaty te nie pozwalają, jeżeli chodzi o rezonans, zrobienie większej ilości badań, ponieważ to są badania czasochłonne. Nowocześniejszy rezonans pozwala skrócić czas akwizycji nawet o 1/3, no co automatycznie zwiększa o 1/3 ilość wykonywanych badań w jednostce, powiedzmy, czasu, czyli na dzień czy na tydzień. No to już jest duży postęp i wtedy automatycznie kolejki by mogły ulec skróceniu. No ale niestety czekamy.
Panie prezesie, dzisiaj się radość maluje na pana twarzy.
No bardzo cieszymy się, że kolejny aparat został tutaj udostępniony dla naszych pacjentów. Jest to jeden z najnowocześniejszych aparatów, gdzie można wykonywać różnego typu zdjęcia, a tym bardziej się cieszę, że również dla Osób z otyłością można tutaj wykonywać, a takiego aparatu nie mieliśmy, także tutaj zwiększyliśmy znacznie zakres naszych możliwości, zarówno dla pacjentów, czy to z zaburzeniami, czy to z chorobami układu kostnego, czy innymi, czy z sercowo-płucnymi i tak dalej. Tutaj możemy wykonywać te badania. Ponadto dzięki temu, że są dwa stanowiska odrębne, dwa aparaty, gdzie można wykonywać te badania, to w okresie pandemii ma to bardzo duże znaczenie, bo jeden możemy przeznaczyć dla chorych zakażonych, drugi dla chorych, znaczy dla zdrowych i w związku z tym tutaj jest możliwość odizolowania tego typu chorych, żeby się nie musieli stykać i tak dalej. Także to jest bardzo duża dla nas sprawa, że możemy dysponować dwoma prawie że równorzędnymi, chociaż ten nowo oddany jest, tak jak powiedział tutaj przedstawiciel firmy, jest to jedna z jaskółek, która jest jedna z najlepszych obecnie na rynku.